Impreza beze mnie?
E, no to dawaj, no.
Wpadam.
Testy.
Co tam macie? Bruschetto?
Nie, wejpa. <laughs>
Co? Jakiego wejpa?
Nie, dobra, teraz tak, kolego, pokaż bluzę. Proszę, pokaż bluzę. Skąd jest bluzę?
Oj, premierę, ale patrzcie, jakie mi dziury się zrobiło w diamencikach.
Ej, ale ładna, mega ładna.
Dzięki. O, osiem stu.
Proszę, pokaż. Ej, ja zrobię fotę i proszę, mogę?
No ale nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna, bo ja już ją mam z dwa lata.
Dobra, uj, pokaż bluzę.
No, no proszę. Aha, pierwsza fanka, let's go!
Ej, nieprawda.
Ale to jest moje własne, to jest mojej własnej roboty.
Ja chciałam... Serio?
No, ja mam wytwórnię premierę.
A, na pewno.
No serio, ja jestem ogólnie beatmakerem, raperem i menelem jeszcze. I mam jeszcze syna.
O.
No?
Serio? Ile ty masz lat?
No? trzydzieści.
Co?
A wy ile macie?
Ej, ty wyglądasz na dziewiętnaście.
No słuchaj, słuchaj, dba się, dba się o linię, tak?
Max dziewiętnaście.
Jak to mówią.
No. Ej, a weź coś zarapuj swojego.
Yy, Młody Maju wjeżdża na rejon i rozpierdala cały ten yy, sezon. <laughs> Ej, ej, nie mówcie.